Krzycho, możesz podnieść. Będziemy trzymać.
A, czekaj, bo się witamy. Dzień dobry!
Lubicie nasze testy na kanale 5 sposobów na. Tam robimy Mistrzostwa Polski różnych rzeczy. A dzisiaj Arci. Dziękujemy ci.
Siemano!
<laughs>
Siemano, ziomale!
Co nam proponujesz?
Moi kochani, dzisiaj przetestujemy rzeczy. Najtańsze ze sklepu, danego sklepu, mówimy jaki?
Oczywiście, co za problem.
Pojechałem do Carrefoura i wybrałem najtańszy produkt i najdroższy, ale z tej samej kategorii.
Ej, ale ja jestem ciekawy, czy jakie mamy podniebienie, czy luksusowe, czy...
Zajebiste. Ale przy...
A!
I co, mamy tu?
Tutaj macie ten, o tutaj masz po środku. Macie dwa pojemniczki, dacie radę.
Okej, czekaj. Ja biorę w prawą rękę. Aha.
Czekaj.
O Boże.
O Jezu.
O Jezus Maria. Powiem wam tak.
A, bo ty już nie...
Dobra. 3, 4. No dobra, razem wybraliśmy to samo.
Ja mam.
Słuchajcie, to jest jakiś odpad od orzechów.
No.
Śmierdzi zjęczałym tłuszczem, jest gumowe, a nie chrupiące. To skrzypi na zębie. Jest świeże, mocno solone, fajne.
To jest moim zdaniem taka pulpa, jak w Pringlesach. To są gotowe z masy orzeszki, a to są prawdziwe orzechy zbierane.
Powiem wam jedno.
O jaka, no Ferrari!
Padło mi.
Ale on ciągnie tłuszcz, on ciągnie tłuszczem.
Łada!
No, zdecydowanie wybraliśmy razem w dwójkę lewa. To jest tańszy czy droższy?
Droższy.
No.
I już wam mówię, ja to jest wszystko przeliczone na kilogramy.
Ceny, Arci. Na kilogramy, dawaj.
Na kilogramy, bo nie będziemy tutaj na opakowania, bo niektóre się troszkę różnią. No to, to byłoby niemiarodajne, a kilogram to kilogram.
Aha.
Orzeszki Felixa, które teraz jecie, za kilogram wychodzi 36 zł 11 groszy, ale te z
To chyba dobra cena.
Nie za.
Carrefoura 18,78.
Połowa.
Aha.
To jest bardzo duża różnica w cenie.
Ale jaki jest sens płacić za gówno? Wiecie co, będziemy uczciwi. Jak będą małe różnice, że nie trzeba przepłacać, ale tego nie wolno kupować.
To będziemy mówili, że taniej, nie? Tak.
Co przynosisz?
Ptasie mleczko.
O! Czekaj, bo ugryzłem pierwszy, jestem... O Jezu, tragedia, o Jezu. Marcin, zrobimy to samo.
Prawe, prawe.
Podniesiemy rączkę, które, dobrze?
Oczywiście tak robimy. 3, 4.
Nie!
To moje.
Nie!
Tak, to twoje.
Paskudne! Deklasacja. Tu siermiężna czekolada z prawdziwym kakao. Tak jak było wcześniej, rozpływa się, Chocapic był zbierany na tej czekoladzie. A tu absolutnie czekolada zabarwiona cytrynowym posmakiem, żeby zaburzyć jej konsystencję. O! Straszne!
Przesłodzone, zwarte i zbite, dużo gęstsze, a to chmurkowate.
O!
Napowietrzone. Nie wiem, czy to dobrze, czy źle. Nie obchodzi mnie, czy tańsze, czy droższe. Mniej słodkie, mniej wyraziste, za to bardziej stonowane. Ja na co dzień nie jem cukru od jakiegoś czasu i wchodzi mi te mniej słodkie i bardziej pulchne.
Z prawej strony droższe. Wedle.
One wygląda ładniej, to trzeba przyznać.
To już wam mówię, co to jest. Ptasie mleczko, oryginalne, 65 zł 26 groszy kilogram.
O matko, ale drogie, wydaje się.
A pianka najtańsza, 34 zł i 94 grosze.
Jaka?
O połowę robią, patrz jak ten.
A nie ma takiej różnicy jak po Feliksie.
Według mnie, panowie, nie ma takiej różnicy.
A dla ciebie chyba jest.
Tak, ale dobrze, no to fajnie. Dla mnie trochę substytut.
Artur, to dawaj punkt, z racji tego, że wybraliśmy, dawaj punkt i temu, i temu. Czyli za pierwsze oryginały mają 2 punkty, po drugim jest 3-1.
Tak.
Co nam niesiesz?
No sery takie w stylu Hochland, ale ja będę musiał wam je podać.
No to daj nam, daj do prawej i do lewej ręki po prostu, jeżeli tak możemy.
O tak, tak wam dam, jak jest rozłożony i powoli sobie dzióbcie, bo powiem ci, że tak to wam się rozwali w rękach.
O kurde.
I podziubajcie sobie jednego, drugiego.
Ole plastik.
Czekaj, ja sobie wezmę też tu kawałek.
No to jest pyszne, Jezu Maria.
Ja pierdolę, miałem nie jeść tyle. Krzychu, ręka do góry, który lepszy. 3, 4. Możemy ściągnąć. Obydwa są bardzo dobre. Prawy ma po prostu mniej smaku, jest bardziej maślany, ma mniej soli, ale moim zdaniem jak macie jakąś szynkę i jak robicie z nim tosta, to już to zniknie, czy ma mniej soli.
Wydaje mi się, że jest lekka różnica, ale dla mnie ten trochę bardziej kremowy, a ten bardziej wyrazisty.
Dlatego to jest różnica smakowa. Ten ma trochę więcej aromatu, ten ma mniej.
Mhm, tak.
Ale jak lubicie maślane, to polubicie ten.
Dlatego.
Jak lubicie taki lekko słonawy, to ten.
Mhm.
Ale wybieramy lewy.
O, mleko.
Arci, który był droższy?
Lewy. To jest Gouda Hochland. Powiem wam tak, jeżeli nie wyczuwacie jakiejś ogromnej różnicy, to moim zdaniem nie warto przepłacać.
Nie ma ogromnej, serio. Opowiadaj.
O, no.
49,90 kosztuje kilogram Hochlanda, a 29,60 no po prostu produktu z
Nie.
Dobra, i uczciwie?
Uczciwie.
Nie warto przepłacać, ale to jest tylko nasze zgubne.
Nie warto.
Mieliśmy wybrać lepsze, daliśmy 2 punkty droższym. Dobra, jest na razie 5-1 dla droższych.
No cześć! Widziałeś już naszą książkę z najbardziej pokręconymi, najlepszymi i sprawdzonymi przepisami, do których składniki znajdziesz w każdym sklepie? To, co w ostatnich latach zrobiło na nas największe kulinarne wrażenie, jest właśnie w naszym e-booku, który kosztuje mniej niż kebab. Tak, też uważamy, że 28,50 to zacnie niska cena. Link w opisie.
Teraz <clears throat> wlatują kabanosiki.
Naszym mleczkiem.
O!
O!
Tak, to wy zaraz znajdziecie.
O, jaki grubas twardy!
No!
O kurde.
O!
Ale aromatu. Nie wiem, który jest, Krzychu, nie mów.
Nie, nie.
Dobra, który nam bardziej smakuje?
Mhm.
3, 4. To jest kabanos kiełbasiany.
Mhm.
On ma wszystko, w sensie skórka, która jest okładką, treść, która jest tym środkiem. No i smak jest jak gdyby fabułą. A ten ma skórkę i nie ma treści.
I przyprawę.
I fabuła jest, no, to jest po prostu, to jest za cienkie, za bardzo wysuszone. Ja już widzę, że to jest Tarczyński, pewnie. No tak mi się wydaje, ja strzelam, ale chyba tylko takie Tarczyński ma. Ten jest taki do najedzenia się.
Ja trochę uważam, że jak ja to żułem, miałem zamknięte oczy, to dla mnie to była pole przypraw. Ja byłem i byłem w Kabanosowie, tam gdzie zbierają przyprawy do nich. Koniec.
To nie czułem mięsa.
Kabanosowo. Na bank jest taka miejscowość w Polsce.
<laughs> No, może.
No, ale o kim o którym mówisz?
O tym, o cienkim.
Okej, a o grubym?
No, gruby jest dla mnie do najedzenia, ale jest lekko plastikowy, ale mi wchodzi. Ja do auta na drogę, jakbym jechał, nawet 20 km, to bym go z chęcią przejechał.
To który twój wygrał?
Nie, nieprawda.
Czy to jest tańszy kabanos?
Droższy. 84 zł i 39 groszy. Ale to były naprawdę jedne z...
To jak łosoś. Najdroższych.
To w sumie najdroższe.
A kto to jest? Kto to produkuje?
Bardzo drogie. To są Krakusa.
A te są najtańsze?
Tak, a te kosztują 58 zł i 50 groszy.
To jest drogo.
Dlaczego to są?
To są marka Carrefour.
Ty, ale ja nie chcę, znowu muszę to powiedzieć, bo będą komentarze.
Marka Carrefour.
Krakus, Srakus, Krokus, Krokus. Bo ostatnio wybraliśmy Krakusa z 3 produkty i wam napisaliście, że testy sponsorowane nie jest.
To za konserwę, no. No.
Uwierzcie nam, nagrywamy tyle lat, testy nie są sponsorowane, nigdy nie będą.
Ale te Carrefourowe robi Sokołów, widzę.
Ty, ale lecimy jak burza. Wszędzie najdroższe, tylko tu był remis.
Dobra, i spróbujcie, bo teraz macie do picia. Uważajcie.
Mhm.
Powoli.
No pachnie kubusiem.
Dla mnie jabłkiem.
O kurde, ale nie chcę gadać, ale
Już po zapachu czujesz, które jest prawdziwe.
jeden maliną sztuczną w syropie.
No. W jednym, jak piję, to się czuję, jakbym był w Douglasie, a drugie to jakbym był zbierał maliny, no.
Ja otwieram.
Otwierasz.
A nie, najpierw lepsze.
Dobra.
3, 4.
Mhm.
Prawy. Ten końcówkę ma zdrową. Końcówkę ma warzywniaka.
Dokładnie tak. Jakby mi ktoś tą marchewkę na końcu starł, że ona bzz, sokowirówki.
Mhm. Leci i to trzyma poziom cały czas.
Mhm.
A to zaczyna się takim przecierowym, ta lewa, i nagle wjeżdża tym syropem, co się rozrabia, co może się nie rozrabia, co Primoż dodaje do piwa. Tym malinowym, wiesz którym, no?
Sokiem, no wiem, no.
Tym soczkiem takim chemicznym. Arci, które jest droższe?
No i trafiliście, sok Kubuś to jest.
Prawy?
A drugi był o wiele gorszy?
O, dla mnie o wiele.
No był inny trochę, no.
Tak? No to inaczej. Tutaj wychodzi 10 zł i 30 groszy za litr w Kubusiu, a w drugim 4,70.
Tak.
O matko.
No tak.
Bardzo duża różnica.
Dzieciaki tego nie poznają, ale to ciągnie wodą na końcu.
Nie, no strasznie, no
Wodą z syropem.
Ja osobiście bym nie przepłacał.
płaskie.
Ja wam powiem tak.
To jest drugie tyle, naprawdę. 4,70 za litr, a tu jest 10,30.
Co masz, Arci?
Coś, co zwykle dzieci rano jedzą z mleczkiem.
Płatki!
No.
Kukurydziane.
Nie tylko dzieci.
To, wiesz co, powiem ci tak, mi się wydaje, że dzieci, którzy jedzą kukurydziane, to jest coraz mniej.
<laughs>
To wszystkie...
A moje jedzą cornflakes, to cornflakes.
Jakie? Cornflakes?
No corn flakes.
O!
Raz, tutaj tak, klamer i kolejny jest ten, o.
Czekaj.
No dobra. Dwa zdecydowanie inne produkty.
Tak, a ja nie czuję różnicy, cholera.
Ale wy macie smaka, jeżeli czujecie.
Podnosimy rękę. 3, 4.
No, ty zaczynasz o swoim? Dlaczego uważasz, że twoje jest lepsze?
Nie mam pojęcia. Dla mnie są bardzo podobne smakowo. Wpadają w kukurydzę, tylko jedna wydaje mi się lekko, dlatego wygrała, bo była lekko słodsza.
Te z prawej są zdecydowanie, nie wiem jak to powiedzieć, dla mnie naturalniejsze. Są chrupkie, są takie, że się rozpadają w buzi, a te mają taką jakby lekką skorupkę. Do tego przy niektórych trafiłem takie na języku, które były wypieczone i smakowały jak podprażonym słonecznikiem, podprażonym orzechem.
A, czyli jeszcze bardziej naturalne. No.
Te dla mnie są, wydaje mi się, że tańsze, bo nie mieli hajsu, żeby dodawać, nie wiem, jakieś otoczki cukrowej, nie wiem jak to nazwać.
Bo kurkumy. Nie, no ale te są trochę bardziej przyprażone, mi się wydaje. Takie bardziej upieczone te.
No właśnie, ale te mają jakby aż skórkę.
No.
Klamer wybrał tańsze, jak mówi. Które wybrał Krzysztof droższe. Za kilogram wychodzą 21,56, a tańsze 15,96. Ale czyli, Klamer, byś kupił teraz te tańsze do chaty, czy te?
Oczywiście będę wiedział, ale nie wiem jaka to jest marka.
To jest Carrefourowa marka.
Szczerze, ja też bym kupił tańsze.
To ze znaczkiem Carrefoura po prostu.
Okej, czyli Krzychu na język wygrało. Jaki jest wynik? 10-2. Ty dostajesz.
To jest masło, spokojnie, nie stresujcie się.
Naprawdę będzie masło żuć?
Kurde, będę jadł masło.
Trzymaj.
O kurde.
Kuźwa, jakie to dobre.
Niestety ja wiem, że tańsze będzie lepsze, ale...
Aha.
Wiecie, co jest hardcorem?
Dlaczego tańsze będzie lepsze?
Bo będzie.
Że tu jest ogromna pewnie różnica w cenie, w sensie procentowa.
No, a smaku jest tak, że torpeda.
Nie ma... Tak? Ty masz torpedę?
A ty nie czujesz różnicy? Naprawdę?
Ja szczerze mówiąc też nie czułem różnicy specjalnej.
Podnosimy, co wygrało.
No czekaj, ja podniosłem.
No, ja też.
To jest masło, które tak daje słonecznikiem. Ja widzę te żółte dzyndzle od tego kwiatka.
Co ty gadasz?
No, to tak daje słonecznikiem, że to jest niesamowite. To jest ambrozja. Chleb się cieszy, jak to ląduje na kanapce.
To jest słonecznikiem?
No?
Weź ty wypluj, bo ty masz jeszcze orzecha. Weź
Nie. No nie czujesz tego? To jest almette masłowe.
Dobra, a ty, Krzychu, wiesz, z czego się robi masło?
Z mleka.
A, no dobrze, dlaczego? A to i czujesz smak słonecznika, tak?
Bardzo, bardzo.
Co ty gadasz? Panie mówię, masz coś w zębach, no wziął.
No nie no, jak Boga kocham, no nie no. To jest słonecznik, ale pyszny.
Przede wszystkim to jest dużo bardziej delikatne według mnie.
Trochę się zawiodłem,
Czemu?
Czemu?
bo myślałem, że to masło przegra. Powiem wam tak, no tak, Lurpak, masło Lurpak, 57 zł i 45 groszy za kilogram.
Ale już cena za masło.
A obok było ich po prostu masło Simple i też ma 82% tłuszczu, czyli takie same tak naprawdę.
Okej.
Ale powiem wam, że ono kosztuje 34 zł i 95 groszy, czyli 35 zł przeciwko 57.
Powiedz mi, dlaczego tak inaczej się zachowują?
No.
Twarda bryłka,
Tak.
Nie mam pojęcia.
Bo rozpływa się w ustach, tak, pyszne.
rozpłynięte masełko.
Ale wiecie, no w składzie tu nie ma nic.
Ale zobacz to, Kuba, z bliska, jakbym mógł ci powiedzieć, nawet jak to będę kroił, to patrzcie. Widzicie, jak mi ucieka?
No.
Nie dobra, patrz.
Jak banan, jak jajko.
Chcę nacisnąć.
I odciąłem, nie?
No.
Naciskam tu, to widać.
Ja.
Jestem zaskoczony tym, co wy mówicie.
Jest tak pyszne.
No dobra.
No aż tak.
<laughs> Wow!
Z kabanosem? Człowiek.
Ja chciałem z żółtym serem. Wow!
Poczekaj, teraz test. Jaki wynik?
12,2. To jest jeszcze lepsze, bo one po 200 gramów mają.
Aha.
I ta kosztuje tańsza 7 zł, a ta 11,50.
No.
11,50 już masło kosztuje?
Nie no, to ja bym chciał tego Rolls Royce'a. Bardzo życzyłbym sobie, żeby go jeść.
11,50 masło, dużo, no. Ale jeżeli jest różnica i wyczuwacie, że naprawdę taka różnica, to warto.
Dobra, a odmówiłbyś sobie browara, żeby dołożyć do tego?
Zdecydowanie.
No to jest punkt.
Znaczy ja zdecydowanie nie.
No tak. A jadłeś kiedyś takie masło prawdziwe? Ej, błagam was, zaproście nas na dzień na wsi.
Tak, tak.
Przyjedziemy. Taki, żebyśmy doili krowy, żebyśmy...
Przecież ja nie dotknę krowy.
Żebyśmy...
Co?
Przecież ja nie dotknę krowy.
O, idealnie, niech się z nami.
O, to ty będziesz zapładniał, nie będziesz doił. Ej, zjemy takie, wypijemy coś, pomożemy wam skosić trawę.
Kiełbasę jakąś, tak.
Jak ktoś ma blisko Zielonej Góry, takie, jak to się nazywa?
Pale? Co?
Jakie bale?
Bo ja już chciałem siano toczyć.
Aha, a ja myślałem, że ty leżysz w ogrzewanym jacuzzi. Takie gospodarstwo rolne, w którym trzeba popracować, to my się piszemy.
Ty, ja mam rodzinę.
Rolnicy.
Oni naprawdę tam mają 120 krów. Tylko że oni już ich nie doją tako. Tylko... Ale nie, jak widzowie mają, to nie dzwonią.
<laughs> Gdzie dzwonią?
No do siebie.
Tuńczyk.
Dobra. O kurde, tu jestem ciekawy.
Tuńczyk.
Zawsze chciałem zrobić taki test na Rio Mare, bo mnie wkurzały jego ceny.
No, ceny są.
No ja wiem.
O, to też wiem. O.
Ale to by może inaczej.
Ja 3-4 rękę. 3-4.
Co?
<laughs>
Jest taka różnica w mięsie, że szok.
Ja tylko sobie dziubnę, co?
Aha.
Nie no weź, to jest dla mnie cierpkie, ciężkie.
Poczekaj, chodzi o konsystencję, nie odchodź. Mówisz, to się żuje, człowieku.
O nie, ale to jest dla mnie takie, no mięso, ale aż mnie dławi.
To jest kruche mięso. Ej, to jest tak, jakbyś karkówkę robił już setny raz i wiesz, co zrobić, żeby ona w piekarniku była miękka. A to jest tak, jak robisz po raz pierwszy, trzymasz ją za krótko, robi się gumowa.
Kury.
No ale jest przyprawiona.
No nie, no właśnie tylko woda bardziej słona. Ej, te mięso jest zdecydowanie lepszej jakości dla mnie.
Nie, może być trochę lepszy, bo jest takie, na zębie się łamie, ale ja się tym krztusiłem, bo było
O kury.
Ty, ale teraz od dołu czuję puszkę.
suche dla mnie.
Ten sam.
Jest bardzo, bardzo duża różnica w cenie. Już wam mówię.
Jest różnica.
No jest, ale...
Smak jest ten sam.
Słuchajcie, Rio Mare
Nie.
A to jest Rio Mare. I zobacz.
121 zł 34 grosze za kilogram.
O matko!
121 zł. A tuńczyk najtańszy firmy Classic, kurczę, Carrefour 45,31.
No.
W puszce, jak otworzyłem, bo wy tego nie widzicie, ale tutaj był taki, no bełt bym powiedział, tej tańszej.
Gdzie? Które?
Taki wrzucony, słabo wyglądało. Tutaj wyglądało przepięknie, bo był kawał mięsa włożony.
Okej.
Ale, no mówię, no nie dam wam tego z wodą, muszę to odsączyć. Jak odsączyłem tutaj i odsączyłem tutaj i rozgniotłem, to de facto, moim zdaniem, nie widać aż takiej ogromnej różnicy. To jest ładniejsze, zdecydowanie, ale w smaku, kurde, klamer.
Lepiej mi smakował Różnica jest niewarta, po prostu.
To co, chyba to też możecie widzieć.
No to dobra.
Panowie, tego nie zjecie tak normalnie.
W sensie, że nie poznamy marki, tak? O to ci chodzi?
No. Ej, co to jest w ogóle?
A to też wiecie, to też dobrze jak widzicie.
Dobra, szczerze, co to jest?
No, pomidory.
<laughs> No, to gratuluję.
Koniec zagadki.
A jeszcze mogły być gołąbki albo pulpety.
<laughs> No dobra, którego próbujemy?
<laughs> To pomidory są. Okej.
Co ci?
<laughs> Krzychu, co ty?
No dobra. To może podajmy sobie tą rękę, którą uważamy, że wygrała. Bo tak podejrzewałem, że to będzie prawa, no.
<laughs>
Ja pierdzielę, słuchajcie, tu jest delikatniej, tu jest pomidorowo, koncentrat w wodzie, ale tu już wjeżdża taka gorzkość,
Jak prawo?
No tu jest woda w koncentracie.
ale kolor jest znacznie bardziej aromatyczny, taki głęboki, no widać, nie? Trochę jakby ketchup pudliszki rozwodnić.
Czy to jest Passata? Nie, no bo ja nie wiem, co to jest.
Myślisz? Katalizator z Passata?
Nie, ale w sensie dla mnie szczerze.
Nie wiem, patrzę na to znowu i mam wrażenie, że to mogą być pomidory w puszce na przykład.
Myślisz?
<laughs> A co ty myślisz, co to może być?
Znaczy, powiem, obrane pomidory. <laughs> Obydwa produkty dla mnie niezjadliwe. Ja bym z tego nie skorzystał. Już bym wolał chyba normalną malinówkę.
Ten ma straszny smak.
No.
Ten ma straszny smak, ale lepszy.
Tak, dokładnie tak.
Z prawej wygrał, to tańszy.
Serio?
Bo mniej tego smaku niedobrego.
Te droższe, czyli których nie wybraliście wy, kosztują 19,50 za kilogram, a te tańsze 8 zł.
No.
Ale
Dawaj malina ten kisiel.
Kisiel i ciu.
Ej, jaki ładny.
4.
Dobra, bierzemy prawe, Krzychu.
żeby nie jadł.
O kurde.
Ej.
O Jezu, czujesz? Ja jeszcze czuję, ale nie mów.
Czekaj, jak pachnie Jaki w ogóle, jaki ładny perfum.
<laughs>
O Jezu, jakie to dobre. Ale to słodziutkie.
Ja nie lubię kisielu, ale...
O Jezu, jakie pyszne. Ja tego nie jadłem 10 lat. Czuję się, jakbym był w przedszkolu. Dzięki, Artur. O kurde, pyszne. Wiem, że to dzisiaj zawsze to jest moje odkrycie odcinka, że kisiel jest zajebisty.
No, bo ja tak dawno nie jadłem.
Dwa są bardzo podobne według mnie. Ale ja mam swój typ.
Oczywiście.
3, 4. No.
No nie, ja...
Niestety myślę, że ten jest tańszy.
Tak.
Ma więcej zawiesiny.
Jest płaszczy.
No i dlatego mi smakuje.
Aha, a ten jest taka intensywność, jest taki La Roche, Ferrero Rocher kisielowe. To jest dla mnie wow, no po prostu i ta intensywność wraz z tą, mówię, korą wyczuwalną na zębie jest bardzo dobrym kisielem.
Klamer wybrał droższy, czyli doktora Oetkera, ale procentowo
Trzeba patrzeć na 70 groszy.
No.
za kilogram wychodzi kosmos, bo ten droższy wychodzi 62 zł za kilogram, a ten tańszy 38. Ale słuchajcie, no ale co za smak?
No, myśleli, że...
No, ja mówię, rum leśny.
No, uważam, że malina.
Wiśnie.
Serio?
O nie.
Niemożliwe.
Ale dziwne, nie? Że wiśnia, gdzie wydaje się takim prostszym produktem do uzyskania smaku.
To nie jest...
Wiśnia. Tak mi się wydawało zawsze.
No może tak teraz powiedziałeś.
Nie ma opcji wiśnia. Wiśnia mi się nie kojarzy z taką ilością słodyczy.
Mhm. No jest kwaśny.
Ta, musiała być lekko kwaskawa.
Powinien być lekko kwas powinien wjechać.
No.
Lekko, nie? Choć.
Ale dobry smak, dobry smak. Nie, nie warzenki, dobry smak. No dobrze, tutaj też jest 1-1. Powiem wam teraz szczerze, bo was nie ma na naszym miejscu.
Mhm.
Ja uważam, że mimo wynik jest druzgocący, jak zobaczycie jakiś mecz 16-6, to nie ma wątpliwości, jak to wyglądało.
To jest... Nie było walki, niby.
To na języku nie jest tak, jakby to wyglądało.
Aha.
Ten odcinek serio powiedział mi, żeby zobaczyć czasami półkę niżej, przeczytać skład, bo czasami nie ma sensu. Ja tylko przelecę przez moje rzeczy. Ptasie mleczka, 1-1, dysonans. Tutaj wygrało droższe, ale nie ma problemu.
Ale wybralibyśmy tańsze.
To było bardziej mleczne po prostu. Kabanosy i tu się sprawdza, że tanie mięso psy jedzą. To brzydkie jest powiedzenie, ale tamte to jest zupełnie inna jakość.
Tak.
Soczki lepszy, ale ten drugi też możecie wypić. Gdyby ten nie stał obok, to mógłbyś go pić. Ja mówię o sobie, to zaraz powiem.
No, na pewno.
Chrupeczki, jak komu.
Aha.
Masełko tu też jest ciekawe, ale już szynka, ser i już jest inaczej. Tuńczyki, jak komu. Orzechy, tu była.
O, tu deklasacja.
Dałeś tam pierwszy produkt, który rozwalił nam czaszkę.
Tak.
Jakby były takie różnice, to nigdy bym nie sięgnął na tanie półki. To jest największa różnica w produktach. Tu wybraliśmy tańsze, tu jest nam to obojętne, więc same takie podsumowanie mówi wszystko.
Tak. Obojętne dokładnie. A jakbyś miał wybrać jeden taki... Rozwal kisiel. A jakbyś miał jeden produkt wybrać, który cię najbardziej urzekł z tego wszystkiego, najsmaczniejszy dla ciebie? Bo ja mam jednego tutaj takiego łobabena mojego, którego na pewno bym chciał pójść do sklepu.
Po niego?
No.
No ale kwestia, czy masz ochotę na kabanosy, nie?
A nie! To pożyczyłbym nawet dla niego.
No nie wiem, no, nie potrafię odpowiedzieć na twoje pytanie, ale poznałem kisiel od nowa, jeżeli o to pytasz.
Nie, serio, dla mnie... <laughs> Nie, dla mnie tym wygranym odcinka jest masło. Serio. Największe na mnie wrażenie zrobiło, że jak kupisz dobre masło, to ono rozwala mi czaszkę. Ale no dobrze, no to taki to...
Zajebisty odcinek, napiszcie, czy wam się podobało, bo fajnie się to nagrywa.
Tak, bardzo, no.
Super, fajne, fajne. Trzymajcie się, oglądajcie inne odcinki, przechodźcie na kanał nasz drugi, tam zobaczycie inne testy. Pa!